Kilka pytań.
Aneta Pastuszka, witam Państwa bardzo serdecznie w podcaście Kilka Pytań, a dzisiaj moim gościem jest Sylwia Konopka, fizjoterapeutka pediatryczna i uroginekologiczna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Myśli każdej przyszłej mamy krążą wokół urodzenia zdrowego maluszka. Natomiast kiedy te emocje już no, powoli opadają, e, dzieciaczek jest na świecie już, to znowu mamy większe emocje, skupiamy się na tym maluszku, chcemy, żeby mu było jak najlepiej. E, no właśnie, ale to chyba też jest czas, żeby pomyśleć o sobie, pomyśleć o swoim ciele, bo po, bo po ciąży i w trakcie ciąży, po ciąży nasze ciało też zmienia się, a jeśli rodzimy naszego malucha poprzez cięcie cesarskie, no to nasze ciało też ulega, ulega zmianie. No i właśnie, czy od samego początku my, panie, jeśli zdecydowałyśmy się na cięcie cesarskie, to o naszą bliznę, o ranę powinniśmy, powinnyśmy zadbać też od samego początku.
E, tak, oczywiście. Zaczynamy już kilka godzin po porodzie, tak naprawdę jeszcze w szpitalu z pomocą personelu. Po operacji powinniśmy, powinnyśmy być spionizowane, czyli usiąść, wstać i chodzić, tak w zakresie sześć do ośmiu godzin po operacji i starać się wyprostować. Trzymając oczywiście brzegi rany, brzuch, ale starajmy się wyprostować, to zapobiegnie tworzeniu się w przyszłości zrostów. Bo trzeba powiedzieć, że cięcie cesarskie to rozległa operacja, podczas której skóra, tkanka podskórna, powięź, macica zostają przeciętne. Mięśnie brzucha zazwyczaj są rozsuwane, natomiast powięź, która jest między nimi, również jest przecięta. Więc aby zadbać o prawidłowe gojenie się blizny, no, zaczynamy dosyć wcześnie, bo już w szpitalu właśnie poprzez to, że się wyprostujemy. Mamy trzy etapy gojenia się blizny. Pierwsza faza to jest faza zapalna i według różnych źródeł trwa ona dwa do pięciu dni po operacji. Druga faza to jest faza rozrostu, prolefi-, pro, proliferacji i angiogenezy, czyli tworzenia się naczyń krwionośnych. I tutaj to gojenie powoduje, właściwie to jest taki właściwy proces gojenia, czyli występuje tutaj produkcja kolagenu, która umożliwia zabliźnienie się tej blizny i to jest sześć do ośmiu tygodni po operacji. No i trzecia faza modelowania, przebudowy, ona trwa od sześciu miesięcy do dwóch lat, czyli to jest dla nas czas, dwa lata, kiedy możemy wpłynąć tak bezpośrednio na naszą bliznę.
No właśnie, bo kiedy już rana zagoi się, zostaje nam blizna pooperacyjna, to co warto robić dalej z tą blizną? Jak o nią dbać?
Oczywiście, jak mamy dbać? Blizna to nie jest tylko to, co widzimy na skórze, tylko tak jak wspomniałam, dużo więcej warstw przeciętych, które są położone głęboko. I blizna wpływa na ruchomość skóry, ale również wszystkich tkanek, które się wokół niej znajdują, z którymi jest połączona. Połączona zrostem właśnie z obszarem blizny. Zrosty są to z kolei sklejenia, które są potrzebne, aby blizna mogła się wygoić. Ale gdy powstaje ich zbyt dużo, to uniemożliwiają po prostu przesuwanie się tkanek względem siebie, a żeby było zdrowie, żeby ta blizna była zintegrowana z resztą tkanek, to musi być tam duża przesuwalność.
No właśnie, to powiedzmy sobie, dlaczego ta pielęgnacja blizny po cięciu cesarskim, ona jest ważna.
Aby wrócić do pełni zdrowia, aktywności i nie dopuścić do daleko idących konsekwencji, takie jak bóle miednicy, bóle odcinka lędźwiowo-krzyżowego, bóle jelit czy wzdęcia, problemy z wypróżnianiem, jeżeli sklejenia, te zrosty właśnie powstały w tej okolicy. Bóle głowy również mogą być tutaj jakby konsekwencją niezaopiekowanej blizny, ponieważ napięcia przenoszą się przez powięzi. Nieprawidłowa postawa, tak, taka zgięciowa, jeżeli blizna jest niezaopiekowana i powoduje jakieś wciągnięcia, to się trochę jednak zginamy. Żeby uniknąć właśnie tych, tego wciągnięcia blizny i tych dolegliwości bólowych. Bóle w odległych częściach ciała, tak? Ciągnięcie również od przodu ud i bioder. I bywają zaburzenia również czucia w tej okolicy, że panie nie czują brzucha, podbrzusza w okolicy blizny. Natomiast jeżeli popracujemy z tą blizną, to zazwyczaj to czucie wraca. I praca z blizną wpływa właśnie na przywrócenie prawidłowej ruchomości i oddzielenie od tkanek otaczających. Należy rozpocząć ją najpierw pośrednio, z okolicznymi tkankami pracujemy, natomiast później, jeżeli już nie ma strupków, nie ma, ta rana jest wygojona, czyli jakieś cztery pięć tygodni od zabiegu, możemy pracować już bezpośrednio na bliźnie.
No dobrze, no to ym, pracowanie na bliźnie, no ale jak to odpowiednio zrobić? Y, o czym pamiętać, y, żeby no, też sobie nie zaszkodzić?
Tak jak wspomniałam, zaczynamy od pionizacji po operacji w szpitalu osiem godzin, tak? Chodzimy prosto, staramy się na tyle, ile jest to możliwe, trzymamy brzuch, chodzimy prosto. Wstawanie z pozycji leżącej przez bok, czyli tak jak wstawałyśmy w ciąży, o tym bardzo często zapominamy, a to powoduje redukcję ciśnienia w jamie brzusznej, czyli jest też istotne dla zagojenia się blizny. Proste rzeczy, które możemy robić, czyli ćwiczenia oddechowe, tak? Usprawni to pracę przepony, a przepona z kolei będzie nam aktywowała bliznę. Aktywowała, czyli uruchamiała bliznę.
Ćwiczenia przeciwzakrzepowe przez okres połogu, czyli bardzo proste ćwiczenia rąk i nóg. Wietrzenie blizny, to też ułatwia gojenie. Leżenie na brzuchu. Czasem boimy się położyć na brzuchu po, po cięciu, a lubiłyśmy spać wcześniej, tak? Więc szósta, siódma doba, e, możemy się kłaść już na brzuchu, spowoduje to inwolucję macicy, czyli obkurczanie się też macicy, tak? Ale również pobudzi troszeczkę naszą perystaltykę jelit, bo oczywiście wszystkie fizjologiczne etapy, jak wypróżnianie, też jest bardzo istotne również w procesie gojenia blizny. Odpowiednia pozycja przy karmieniu dziecka, żeby była wygodna, żebyśmy siedziały prosto, tak? Trzeba zadbać o swoje plecy również. Jeżeli dźwigamy jakieś ciężkie przedmioty, no mam nadzieję, że w okresie po cięciu cesarskim tego nie robimy, ale starajmy się dźwigać tylko ciężar swojego dziecka, nic więcej. Należy pamiętać o prawidłowych nawykach toaletowych, tak? Przy próbie kaszlu, kichnięcia trzymamy brzegi rany i redukujemy ciśnienie w jamie brzusznej, czyli skręcamy tułów i robimy to do łokcia. Uzupełniamy płyny, nawadniamy się. Stosujemy dietę przeciwzapalną i bogatoresztkową, żeby nie było kłopotów z wypróżnianiem. No i samodzielna mobilizacja blizny według wskazówek udzielonych przez fizjoterapeutę uroginekologicznego.
Panie pewnie, które to słuchają, tak się zastanawiają, kiedy na to wszystko znaleźć czas, kiedy opieka nad dzieckiem pochłania praktycznie całą dobę.
Myślę, że to nie musi być bardzo dużo czasu poświęconego w ciągu dnia. Proszę zauważyć, że wszystko to, co wymieniłam, to są rzeczy, które robimy na co dzień. Zwracajmy tylko uwagę, w jaki sposób my to robimy, jak wstajemy z tego łóżka, jaką mamy pozycję do karmienia, jak spędzamy czas na toalecie, tak? To wszystko jest, to są proste rzeczy, czynności dnia codziennego, tylko róbmy to prawidłowo. A ten masaż blizny możemy robić pod prysznicem. To mogą być dwie, trzy minuty na początek, żeby tylko coś dla siebie zrobić.
Świadomie, po prostu świadomie korzystamy ze wszystkiego.
Świadomie.
A czego używać? Na rynku jest dużo różnych kosmetyków. Czy z nich korzystać, czy nie korzystać, czy tylko masaż?
E, e, oczywiście mm, możemy się wspomagać jak najbardziej różnymi kosmetykami, żelami, tak? One przeważnie zawierają alantoinę czy silikon. E, będzie wówczas wpływał na e, rozmiękczenie troszeczkę tej blizny, tak? Na to, żeby była bardziej elastyczna skóra e, i tkanka, więc jak najbardziej możemy te popularne preparaty stosować. Natomiast taka praca manualna, tej pracy manualnej nic nie zastąpi tak naprawdę.
ponieważ te preparaty nie wnikają bardzo głęboko w skórę. Jak wspominałyśmy już wielokrotnie, jest to kilka warstw przeciętych, więc ta praca manualna jest dość istotna na, na tkankach. Możemy się wspomagać też kinezjotapingiem, tak? Czyli plastrami, takimi jak używają sportowcy, natomiast no, to musi rzeczywiście zrobić fachowiec, pokazać, w jaki sposób to robić, zaaplikować je na bliznę.
Czyli nie próbujemy tego same w domu.
No nie, bo musimy stwierdzić, gdzie są restrykcje, czyli te ograniczenia tkankowe i dobrać odpowiednią aplikację. No i możemy wspomagać się też fizykoterapią.
Czyli fizykoterapia, wizyta u fizjoterapeuty po to, aby też nauczyć się, jak prawidłowo z blizną pracować.
Jak najbardziej tak.
A czy systematyczność w tym przypadku to klucz do sukcesu?
No tak, oczywiście, jak z każdą pracą musimy być systematyczne, ale jak wspomniałam, to mogą być dwie, trzy minuty pod prysznicem i ta cała reszta ergonomii życia codziennego, na którą będziemy zwracały uwagę i myślę, że wtedy sukces jest gwarantowany.
I dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Ja tylko przypomnę, że był to podcast Kilka Pytań, a moim gościem była Sylwia Konopka, fizjoterapeutka pediatryczna i uroginekologiczna.
Kilka pytań.